Dobry wieczór Państwu. Dzisiaj znów wytężony dzień pracy. Byłem w sądzie. Dwie sprawy miałem do załatwienia. Sprawa pobicia i sprawa także karna wykonawcza dla moich klientów. Byłem również w urzędzie dzielnicy. Spotkałem się z przewodniczącym. Mamy tutaj do omówienia ważne sprawy polityczne. Natomiast, proszę Państwa, złożyłem skargi nadzwyczajne, wnioski o skargi nadzwyczajne i wnioski o wywiedzenie kasacji w sprawie jednego z wolnych ludzi, którzy no, zostali mocno pokrzywdzeni przez nasz system. I tutaj w planach jest również złożenie skargi do Europejskiego Trybunału Praw Człowieka w Strasburgu, bo to w Strasburgu wolni ludzie mogą zyskać mm, ogromne pieniądze. Dlaczego? No bo nie liczmy na to, że wygramy przed polskim sądem. Polska się nie liczy, bo Polska co to jest? Poland Republic of, zarejestrowana na giełdzie w Nowym Jorku. Proszę Państwa, prawdziwa Polska to jest druga R P z prezydentem Janem Zbigniewem Hrabią Potockim. To jest właśnie prawdziwa Polska. A poza tym zgłosiła się do mnie matka dziecka z chęcią, żeby skorzystać z naszego, z naszej pomocy świadomym rodzicom, bo skarżyła się, że już tyle grzywien sanepid na nią nałożył, że to już jest pięć tysięcy złotych na jedno dziecko w sumie po zsumowaniu. To już ona już, już nie wyda, już ona po prostu nie daje rady. No więc nasza oferta jest bardzo korzystna, płacisz raz, dużo, dużo mniej, dużo mniej i masz spokój do końca, do końca obowiązku szczepienia, czyli do dziewiętnastego roku życia dziecka. A proszę Państwa, pamiętajmy, co się dzieje od września. Od września jest w szkole przymus. Dziecko idzie do szkoły, rodzic nawet nie wie i idzie. Idzie igła. I co mamy robić? Musimy działać. Nasz pakiet pomocowy działa również przeciwko takim e, bezprawnym działaniom. Dlatego zachęcam, działajmy już teraz, ponieważ później będzie tylko drożej. Niestety ceny wzrastają. E, coraz więcej pracy wymaga właśnie e, taka obsługa osób. Zaufało nam ponad kilkadziesiąt osób.
Także, proszę Państwa, zachęcamy, namawiamy, bo inaczej to może się skończyć tylko i wyłącznie nopami, nopami i jeszcze raz nopami. Ja mam sąsiadkę, która ma ciężko chore dziecko. Dziecko było zdrowe, urodziło się zdrowe, wszystko było w porządku, zostało zaigłowane, no i niestety stało się ciężko niepełnosprawne. Także nie igłujemy się. Pozdrawiam.